Dwie jakże bardzo dobrze znane marki ciągników, czyli radziecki T dwadzieścia pięć oraz nasz polski Ursus C trzysta trzydzieści. Chyba najbardziej rozpoznawalne marki ciągników w czasach P R L u, które przetrwały do dzisiaj i cieszą się bardzo wielkim uznaniem użytkowników. Zaczynamy, moi drodzy, zupełnie nową serię na kanale pod tytułem Warsztatowe Konfrontacje. W tym odcinku przedstawimy zalety jednej, jak i drugiej marki. Trochę na własnych może przekonaniach, trochę z opinii innych. Przedstawię wszystkie zalety, które posiada T dwadzieścia pięć i wszystkie zalety, które posiada C trzysta trzydzieści. Nie będziemy skupiać się na rzeczach, które ich łączą, a raczej które ich dzielą i które są atutami jednej, jak i drugiej strony. Ale oczywiście jak zwykle na koniec zostanie, y, opinia dla Was, czyli Wy ocenicie, który lepszy, czy T dwadzieścia pięć, czy C trzysta trzydzieści. Moim zadaniem w tym odcinku będzie pokazać jak najwięcej atutów po jednej, jak i po drugiej stronie. A więc zaczynamy. Zacznijmy może od serca T dwadzieścia pięć i C trzysta trzydzieści. I tutaj opinie są różne, ale chodzi głównie o moc, bo w starszych ciągnikach T dwadzieścia pięć, y, silniki posiadały dwadzieścia pięć koni mechanicznych, co w późniejszych, y, latach przełożyło się na trzydzieści i trzydzieści dwa konie mechaniczne. Z czego, z czego, moi drodzy, y, Ursus C trzysta trzydzieści posiada trzydzieści koni. Nie uwzględniamy tutaj wersji takich jak, e, C trzysta dwadzieścia osiem, bo tutaj skupiamy się na typowej trzydziestce, więc, e, moc silnika mierzona w koniach mechanicznych jest bardzo podobna, e, z jednej, jak i z drugiej strony. Uwagę moim zdaniem zwraca to, że, e, T dwadzieścia pięć posiada, e, wyższy moment obrotowy, co powoduje, że ten ciągnik jest tak jakby zw-, żwawszy i to może przekładać się na odczucia przy użytkowaniu, czyli po prostu bardziej tak reaguje na ten gaz, przez to właśnie, że posiada większy moment obrotowy. No i tutaj ja bym to właśnie zaliczył może do pierwszej z zalet, y, T dwadzieścia pięć, czyli bardziej taki z-, żwawszy, żywszy, dzięki temu, że ma większy moment obrotowy. Więc bezpośrednio od serducha przych-, przechodzimy do może największej I jednocześnie wady, jak i zalety T dwadzieścia pięć, co będzie proporcjonalnie skutkowało na wady i zalety na C trzysta trzydzieści. A więc włóżmy kij w mrowisko, więc skrzynia biegów w, w Ursusie C trzysta trzydzieści, a we Władimircu T dwadzieścia pięć. No i tutaj z jednej strony T dwadzieścia pięć może się pochwalić większą ilością przełożeń i ta większa ilość przełożeń na pewno przekłada się na komfort pracy, ponieważ bardziej możemy się dostosować z prędkością do obciążenia. Jest to na pewno zaleta tego, że posiada więcej przełożeń niż trzydziestka. Jeśli chodzi o blokowanie skrzyni, zdarza się to i w jednym modelu, i w drugim, także tutaj no, ciężko powiedzieć, w którym bardziej. Tak jak posiadanie ilości przełożeń jest zaletą, także z drugiej strony schemat y, tych przełożeń w T dwadzieścia pięć jest dla wielu ludzi niezrozumiały i no po prostu spowoduje to to, że ta skrzynia posiada takie opinie, że jest bardzo trudna. No ona teoretycznie trudna nie jest, bo jeśli ktoś nauczy się schematu, to, yy, to tam te przełożenia nie są trudne, a jeśli jest to już nowsza wersja z dwoma wajchami, to moim zdaniem jest to bajka. Po prostu jedziemy rewers w bok i jedziemy do przodu, rewers w bok i jedziemy do tyłu. W C trzysta trzydzieści nie mamy takich rzeczy, ale użytkownicy ogólnie bardziej chwalą tą skrzynię za prostotę. No, dla ludzi bardziej wydaje się być bardziej zrozumiała skrzynia w C trzysta trzydzieści niż w T dwadzieścia pięć. Jak podkreślam, tutaj na pewno jeśli chodzi o ilość przełożeń, T dwadzieścia pięć wygrywa, no a C trzysta trzydzieści no, bardziej zrozumiała dla użytkownika. Oczywiście czasy się trochę zmieniły, ludzie bardziej potrafią zrozumieć niektóre rzeczy niż kiedyś, takie jest moje zdanie. A więc tutaj zaleta, tak jak i wada dla C trzysta trzydzieści i T dwadzieścia pięć. Jak jesteśmy przy skrzyni biegów, było już serducho, no to należy to połączyć, moi drodzy, za pomocą sprzęgła. No i tutaj niepodważalnym atutem C trzysta trzydzieści jest sprzęgło dwustopniowe. Nie ma tutaj żadnych szans w porównaniu z C trzysta trzydzieści Władimirec, ponieważ we Władimircu mamy tylko sprzęgło jednostopniowe. Jeśli nie używamy za dużo maszyn na wałku W O M, no to może jest to nieodczuwalne, ale wystarczy założyć kosiarkę rotacyjną, kosiarkę bijakową lub kosiarkę pielęgnacyjną tam, gdzie przed ruszeniem, przed zaczęciem pracy jest potrzebne wprowadzenie maszyny w obroty, no to tutaj T dwadzieścia pięć jest no, na gorszej pozycji z tego względu, że musimy włożyć luz.
Czyli położenie neutralne na skrzyni, załączyć wałek W O M, rozpędzić maszynę, wcisnąć sprzęgło i dopiero ruszyć, co w C trzysta trzydzieści odbywa się na dwustopniowym sprzęgle, czyli wkładamy bieg, puszczamy do połowy powiedzmy sprzęgło, maszyna wchodzi w ruch, puszczamy dalej, ciągnik rusza. To tutaj mamy nasz polski Ursusik, przewyższa zdecydowanie T dwadzieścia pięć. No i mamy teraz ostatni element przeniesienia mocy z silnika na koła, czyli opony. No i tutaj C trzysta trzydzieści, oczywiście podkreślam, fabrycznie wypuszczane były na szerszych oponach niż T dwadzieścia pięć. Fakt jest taki, że bez problemu można przemieniać opony z C trzysta trzydzieści do T dwadzieścia pięć, ale skupiamy się na tym, co wychodziło w fabryce. W fabryce wychodziły szersze opony w trzydziestkach, więc trzydziestka moim zdaniem była bardziej przyczepna i stabilna. Oczywiście no, do jakichś pla-, prac ogrodowych, sadowniczych możliwe, że, y, zaletą T dwadzieścia pięć jest to, że opony są węższe. Przy pracach polowych ciężkich na podmokłych terenach na pewno atutem będzie szerokość opon, ale to tak jak mówię, zależy kto do czego je wykorzystuje, czyli tutaj powiedziałbym, że, y, jest remis, ponieważ są wady, są i zalety. Jak już wiemy, jakie różnice są poprzez napęd, y, naszych ciągników, skupmy się teraz na podnoszeniu tych maszyn. No i tutaj zupełnie dwie różne konstrukcje. T dwadzieścia pięć posiada jedną też bardzo ważną, y, zaletę, której nie posiada trzydziestka, czyli dociążanie w podnośniku. A mianowicie o co chodzi? Chodzi o to, że podnośnik działa w przeciwną stronę, nie tylko podnosi do góry, ale z taką samą siłą potrafi naciskać do dołu, więc możemy podnosić sam ciągnik, dociskać maszynę. Jest to na pewno sporo, y, zaletą nawet podczas orki i sprawdza się przy wielu, wielu innych pracach, czego w trzydziestce nie mamy. Siłownik w T dwadzieścia pięć jest, y, no, można powiedzieć, awaryjny. No, awaryjny tak jak każdy inny podzespół. Nie, tutaj nie wychyla się jakąś szczególną awaryjnością, ale po prostu jest moim zdaniem też łatwa, łatwy dostęp do naprawy, y, siłownika. Wszystko jest na wierzchu, wystarczy, odkręcamy dwa przewody, wybijamy dwa sworznie i mamy zdemontowany cały, y, siłownik hydrauliczny, zestaw uszczelniający bardzo tani, łatwo dostępny. Co też się ma do C trzysta trzydzieści, no tutaj, yy, Budowa może też prosta, jak nie prostsza nawet, lecz wszystko pochowane. Żeby się dostać do siłownika, musimy demontować siedzenie, cały plecak. Jest dużo, dużo trudniej się y, dostać do siłownika. No, udźwig ciągników mamy bardzo zbliżony, ale co jeszcze jest tutaj akurat na przewagę T dwadzieścia pięć, no to osobny olej od, yy, od hydrauliki. Nie mówimy tutaj o C trzysta dwadzieścia osiem, bo tam było bardzo podobnie, też był osobny olej stosowany do hydrauliki, no a tutaj trzydziestka yy, pije, czy pije, czy pobiera olej ten sam, który bełta się w skrzyni, gdzie tryby wiadomo, każdy obrót, jakieś ścieranie z tych trybów jest, te opiłki stanowią bardzo dużą ilość ich w, w skrzyni biegów, sam tego doświadczyłem, więc no osobny olej, gdzie jest tylko hydraulika, no to moim zdaniem jest dużo lepszym rozwiązaniem, więc T dwadzieścia pięć tutaj mm, lepiej rozwiązana y, kwestia, jeśli chodzi o olej do hydrauliki. Ale żeby nasza trzydziestka nie była poszkodowana, to należy też tutaj wspomnieć o tym, że hydraulika zewnętrzna jest dużo bardziej rozbudowana i ten rozdzielacz na błotniku, y, no moim zdaniem jest dużo ciekawszym rozwiązaniem niż zwykły ten, który jest w T dwadzieścia pięć. Także tutaj widzicie, ciągniki się uzupełniały, jeden był lepszy w tym, drugi był lepszy w tym. Zależy kto do czego potrzebował. Jeśli ktoś nie potrzebował hydrauliki zewnętrznej, to rozdzielacz na błotniku potrafił być uciążliwy, ale jeśli ktoś stosował maszyny, no to wydaje mi się, że dostęp do niego był bardziej taki praktyczny niż w T dwadzieścia pięć. Jeśli chodzi o załączanie wałku W O M, w obu ciągnikach podobne rozwiązanie z pomieszczenia, z miejsca operatora możemy bez problemu załączyć wałek W O M, tak jak i w T dwadzieścia pięć, po prostu po prawej stronie, po lewej w C trzysta trzydzieści. Tutaj nie mamy praktycznie żadnych różnic z, z miejsca operatora, możemy załączać ten W O M. Trzeba jeszcze wspomnieć o tym, że dostęp do pompy jest, no T dwadzieścia pięć posiada tak jak i pompę, tak jak całą hydraulikę, praktycznie na wierzchu, a w C trzysta trzydzieści, tak jak powtórzę się, zupełnie inne rozwiązanie, wszystko pochowane i tak samo do wymiany pompy musimy demontować plecak, gdzie w T dwadzieścia pięć pod prawą stroną, pod prawą nogą, można powiedzieć pod podłogą, znajduje się pompa. I dochodzimy do kwestii kabiny, moi drodzy. W T dwadzieścia pięć montowana oryginalnie kabina, nie mówię, że we wszystkich egzemplarzach, ale można było taki nabyć, nawet w czasach P R L u ciągnik z oryginalną, szczelną kabiną, nawet z ogrzewaniem, które no nie do końca może było jakieś efektywne, ale była kabina szczelna.
Nie było żadnych dziur. No tutaj w naszych Ursusach niestety do samej, do samego końca produkcji nie doczekaliśmy się wypustu trzydziestek w oryginalnych kabinach. Trzeba było za każdym razem dokupywać ją samemu. No i tutaj producenci też, jeśli chodzi o szczelność, nie rozpieszczali nas. Ludzie musieli na własny sposób różnymi gumami albo innymi materiałami doszczelniać tą kabinę. I wiadomo, samemu bardzo trudno jeszcze na przełomie lat osiemdziesiątych a dziewięćdziesiątych no, dostosować odpowiednie materiały, żeby to wyglądało estetycznie i co najważniejsze szczelne, szczelnie. A T dwadzieścia pięć no, był bardzo, tak można powiedzieć, dopieszczony pod tym względem. Kabina może nie zachwycała rozmiarami, ale była naprawdę komfortowa poprzez wyciszenie i uszczelnienie. Skoro kabinę mamy za sobą, moi drodzy, przechodzimy do długości ciągnika. Ciągnik T dwadzieścia pięć jest dłuższy od trzydziestki i można uznać za atut tego rozmieszczenie przed, na samym przodzie zbiornika paliwa, gdzie ma pojemność sześćdziesiąt litrów. Po zatankowaniu do pełna na pewno jest to jakieś obciążenie dodatkowe, którego no niestety nie mamy w C trzysta trzydzieści. Lecz jednocześnie tutaj pojawia się wada poprzez górne zasilanie paliwa, moi drodzy. W trzydziestce mamy dolne zasilanie, czyli grawitacyjnie potrafi nam paliwo kapywać, nie mamy problemu z zapowietrzaniem, a wiadomo, we Władkach przez to górne zasilanie no bardzo często potrafią się robić pęcherze powietrza, jakieś lewe powietrze się pojawia. Także potem to skutkuje no, długim właśnie śledzeniem całego układu i szukaniem, w czym tkwi problem, gdzie w trzydziestce tego nie mamy. Oczywiście T dwadzieścia pięć możemy przerobić ten układ dolno zasilający, ale powtarzam kolejny raz, skupiam się na tym, co wychodziło z fabryki, więc tutaj no, bardziej mm, przyjazne rozwiązanie w trzydziestce z tym dolno, dolnym zasilaniem, a tu T dwadzieścia pięć z tego względu, że ten zbiornik jest na przodzie i tak jak mówię, no, w jaki sposób jest w stanie nam dociążyć ten ciągnik. Kolejne znaczące różnice, a jednocześnie podobne funkcje, czyli odprężnik. Ciągnik dwucylindrowy, ale posiadał jeden i drugi odprężnik do łatwiejszego rozruchu, czy to zimą, czy w jakichś może innych warunkach, które nie sprzyjały rozruchowi. Ale w trzydziestce mieliśmy odprężnik pod maską, więc no, trzeba było wyjść z ciągnika i próbować jednocześnie odpalać ciągnik i podnosić odprężnik lub trzeba było angażować do takiego odpalania drugą osobę. W T dwadzieścia pięć mamy odprężnik w kabinie, co znacznie ułatwia operatorowi odpalanie w trudnych warunkach, bo jednocześnie może siedząc w kabinie operować kluczykiem i odprężnikiem, gdzie nie jest potrzebna dodatkowa osoba. Instalacja elektryczna, a chodzi o to może bardziej o ładowanie. No w T dwadzieścia pięć mógł się pochwalić alternatorem, a w trzydziestkach nawet do, do wersji M, tej najnowszej, mogliśmy spotkać prądnicę, jeśli chodzi o oryginał, bardzo często przerabiane na alternator. Tutaj chodzi głównie o lepsze ładowanie i o to, że alternator dawał nam lepsze światła, które i tak nie były zbyt jakieś tam porywające, jak i w jednym, i w drugim ciągniku, te montowane oryginalnie, ale tutaj, gdzie był alternator, mogliśmy właśnie korzystać z lepszego oświetlenia. No i przechodzimy do układu kierowniczego. T dwadzieścia pięć, układ na jednym drążku, podatny na luzy, bardzo, bardzo podatny na wyłapywanie luzów. Oczywiście w późniejszych etapach, kiedy już ruszyły internety, można bardzo łatwo tam kupić ramię krótsze bodajże. Wtedy ten układ kierowniczy zaczyna działać zupełnie le- inaczej, lepiej, ale w oryginale ten na długim ramieniu układ kierowniczy nie był zbyt taki precyzyjny, bardzo łatwo łapał luzy. No, jeśli chodzi o zwrotnicę, tam może nie było tragedii, ale no, sam układ, przekładnia nie porywała. Za to w C trzysta trzydzieści układ na dwóch drążkach, co też był raczej taki toporny, ale przerabiano go na jeden drążek i jeśli już przerabiano na jeden drążek, to ten układ wtedy znacznie, znacznie się poprawiał. Także no tutaj trzydziestka jednak pod ukł-, pod względem układu kierowniczego i tego przedniego zawieszenia, wydaje mi się, że no jej tutaj trzeba plus dopisać, bo T dwadzieścia pięć, ten układ no niestety nie był zbyt udanym. Regulacja wysokości w T dwadzieścia pięć, no tak jak, e, trzydziestka nie posiada tego układu, tak w trzy-, w T dwadzieścia pięć mamy możliwość regulacji trzy, na trzech różnych poziomach przedniej osi, jak i tylnej osi. A jak jesteśmy już tutaj, y, przy właśnie kołach, to trzeba też, y, przyznać plusa trzydziestce za oryginalne obciążniki w tylnych kołach, gdzie w T dwadzieścia pięć, nie chcę mówić, że nie wychodziły w całkiem, bo nie jestem w stanie teraz tego zweryfikować, ale w oryginale bardzo rzadko zdarzało się, żeby w tylnych kołach były obciążniki mm, T dwadzieścia pięć. Oczywiście może jakieś tam wersje wychodziły, nie powiem, że nie, ale standardem było w trzydziestce to, że tylne koła nie dość, że były na szerszych oponach, to były też dociążone, czego właśnie zazwyczaj Władimirec nie posiadał.
Mieliśmy odsprężnik, teraz przejdźmy może do wspomagania tego trudnego odpalania. Silniki, powtarzam, bardzo zbliżone do siebie, dwucylindrowe, a we Władimircu mamy jedną świecę żarową, gdzie bardzo podobne świece występowały w trzydziestce, ale w dwóch sztukach. I tutaj atut dla trzydziestki, bo ten sam silnik praktycznie dogrzewaliśmy drugą, podwojoną, można powiedzieć, dawką y, temperatury, co skutkowało też no, zwiększeniem poboru prądu, ale zakładamy, że mamy ciągnik fabryczny, więc no, akumulatory są nowe, więc wydaje mi się, że no, bardziej wspomagało to, yy, że było tam dwie świece. No tutaj T dwadzieścia pięć z jedną, no ta świeca nie wystarczała moim zdaniem w dużych mrozach na yy, wspomaganie odpalania. Hamulce, hamulce w C trzysta trzydzieści, szczękowe, mechaniczne, T dwadzieścia pięć, taśmowe, mechaniczne. Które lepsze? No ciężko powiedzieć, jedne i drugie mechaniczne, zero hydrauliki. Wydawałoby się, że jednak szczęki bardziej trwałe niż taśmy, łatwiej, to znaczy łatwiej. Jeśli chodzi o wymianę, to tutaj nie ma za wiele różnicy w jednym i w drugim modelu, trzeba ściągać zwrotnicę, także dostęp do hamulców bardzo utrudniony, jak już naprawa, to w jednym i w drugim egzemplarzu sporo pracy. Działały w jednym i w drugim, czy szczęki, czy taśmy, ciężko to ocenić. No i jak na początku i wadą, i zaletą jednego, jak i drugiego ciągnika mamy chłodzenie. Chłodzenie T dwadzieścia pięć zupełnie inne niż w trzydziestce, ponieważ chłodzenie powietrzem. No i tutaj z zaletą na pewno w zimie łatwiej to odpalało, znaczy łatwiej odpalało, no nie było, wiecie, czasy mamy teraz takie, że płyn jest bardzo dostępny chłodniczy, kiedyś tego nie było, była tylko woda. No to jeśli porównujemy chłodzenie powietrzem do chłodzenia wodą, no to tutaj tych różnic znajdujemy więcej. No zimą na pewno atut chłodzenia powietrzem, nie było to uciążliwe, aczkolwiek też niektórzy zalewają gorącą wodą bloki, co nie jest zbyt rozsądne przy bardzo niskich temperaturach. No ale tak jak mówię, po prostu Władimirec nie posiadał chłodnicy, był chłodzony tym powietrzem, co w upalne te dni no skutkowało tak jakby trochę wadą, bo łatwiej się może grzał, ale tutaj głównym też problemem jest już w późniejszym użytkowaniu niezbyt dokładne utrzymywanie czystości na żeberkach cylindrów, przez co właśnie skutkuje to, że te ciągniki się grzeją w trudnych warunkach przy wysokich temperaturach otoczenia. No a w trzydziestce standardowo właśnie chłodnica. No, porównując dzisiejsze czasy, kiedy mamy płyny, więcej zalet by się pojawiło. No woda, sam ten kamień, który no bardzo niszczył termostaty bodajże, najczęściej wywalane te termostaty, przez to właśnie ch-, Ciągniki były niedogrzane i te silniki też właśnie no, dostawały trochę przez to właśnie, że chodziły w zbyt niskich temperaturach, bo jak powtarzam, woda bardzo, bardzo no, zabijała nam cały układ chłodzenia przez to, że był w niej kamień. I zbliżamy się do końca naszego zestawienia, moi drodzy, a więc teraz mega atut dla trzydziestki, czyli oryginalnie montowany układ pneumatyczny razem ze sprężarką. No i tutaj właśnie Władimirec no nie ma żadnego <laughs> najmniejszego polotu, ponieważ we Władimircu takiego układu nie ma. Oryginalnie, oczywiście tam z końcem produkcji pojawiały się już w Ledzie bodajże mm, układy sprężarki, ale to już mówię na koniec te typowe właśnie seryjne lata produkcji no nie posiadały T dwadzieścia pięć, a trzydziestka posiadała yy, układ pneumatyczny, no z jedną małą wadą, po prostu chodzi o załączanie sprężarki, gdzie tak naprawdę no nie istnieje to za, załączanie. Po prostu albo ona chodzi na okrągło, albo no, musimy ściągnąć pasek, żeby ją wyłączyć. I to w dzisiejszych czasach to jest po prostu nie do pomyślenia, że w ten sposób wygląda załączanie mm, sprężarki. Ludzie sobie oczywiście radzili poprzez kij i nakładanie paska podczas pracy silnika, gdzie skutkowało niejednym urwanym kciukiem lub palcem. Ale sam, jeśli pomijamy atut załączania, no to plus jak najbardziej dla trzydziestki przez to, że ten układ posiadała i mogliśmy ciągać nią przyczepy, rozrzutniki załadowane no solidnie i nie musielibyśmy się martwić o to, że nam położy ten ciągnik, bo mieliśmy hamulce w przyczepie czy to w innej maszynie, czego no w T dwadzieścia pięć nawet od wielu osób słyszałem, że wjazd na wywrotnicę z burakami był uciążliwy, bo Władek wciągnął przyczepę, ale nie mógł jej utrzymać, już tam było przechylenie i tutaj właśnie od wielu osób słyszałem o tym, że to było problematyczne, a w trzydziestce to nie sprawiało żadnego problemu poprzez układ pneumatyczny. A więc moi drodzy, w tym zestawieniu dochodzimy do końca naszego porównania, które i tak się rozwinęło na bardzo, bardzo długi odcinek. No i jeszcze takie moje, jakby, znaczy moje, no ogólne podsumowanie, co idzie wywnioskować z tego wszystkiego. Moi drodzy, podsumowanie jest proste. Trzydziestka jest bardziej prostym ciągnikiem, rozwiązania są bardziej zrozumiałe dla użytkowników, gdzie w T dwadzieścia pięć radzieccy yy, projektanci robili to bardziej pod siebie, pod swój, można powiedzieć, Sposób bycia taki bardziej no skomplikowany, bardziej tak niby on miał być zaawansowany, ale wydaje mi się, że u nas po prostu sporo rozwiązań w ciągniku było prostszych, łatwiejszych i tak jak podkreślam, dla ludzi bardziej zrozumiałych. Gdzie w niektórych elementach ciągnika T dwadzieścia pięć same dobieranie kluczy jest problematyczne i dla wielu no, do dzisiaj niezrozumiałe, dlaczego tak, a nie inaczej rozwiązane. Czy to jest wada, czy to jest zaleta, no trudno powiedzieć. I na sam koniec jeszcze, moi drodzy, cena. Cena, ciężko mi było znaleźć informacje, jakie były ceny wtedy, czy T dwadzieścia pięć był droższy, czy był tańszy, a więc skupię się na tym, co jest teraz. Przedstawiłem Wam mm, pogląd na oba ciągniki. No i tutaj cena przemawia za T dwadzieścia pięć, ponieważ T dwadzieścia pięć jest tańszy, tańszy i to sporo, o kilka tysięcy. No tutaj widełki są długie, ja nie będę się może skupiał dokładnie nad cenami, ale jakby nie patrzeć, T dwadzieścia pięć jest na dzień dzisiejszy tańszy od trzydziestki. Dziękuję serdecznie za uwagę, zapraszam koniecznie do subskrypcji kanału, aby nie przegapić kolejnych odcinków. No i oczywiście ostatnie zdanie należy do Was, a więc wchodzimy w sekcję komentarze i moi drodzy piszemy, który właśnie ciągnik, y, według Was jest lepszy, T dwadzieścia pięć czy trzydzieści. Zobaczymy, jakie grono będzie tutaj większe. Ja się z Wami żegnam, dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Dajcie jeszcze znać, czy taka forma filmów podoba Wam się i chcielibyście widzieć ją na przyszłość. Do zobaczenia.